W Bielawie, w Muzeum Bielawskim i w Galerii Korytarz Mokis w Bielawie odbywa się świąteczny kiermasz wystawa. Jest to rękodzieło artystyczne. Kiermasz został zorganizowany przez grupę aktywnych. Widzą Państwo moje prace, ale są też panie, które wykonują różnego rodzaju ozdoby choinkowe, bombki, kartki świąteczne. Są też przyprawy, zioła, herbaty, pierniki, miody. Także każdy może znaleźć coś dla siebie. Mamy również przepyszne dania cateringowe w formie pierożków świątecznych i są również wspaniałe oleje. Ale zapraszam, żebyście Państwo mogli sami przyjść, obejrzeć, docenić i zachwalić. Kiermasz świąteczny odbywa się od piątku do poniedziałku w godzinach od dziewiątej do osiemnastej. I chcieliśmy serdecznie zaprosić do nas, do obejrzenia rękodzieła artystycznego.